No ale dostał, łysy były.
Łysy, jednostrzałowiec.
Łysy, łysy co ich wali.
Łysy, jednostrzałowiec.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
O chuj.
O kurwa, łysy mnie zabił. Dobrze ci idzie, łysy.
Lecimy go.
O kurwa.
Łysy się odpalił. Łysy ma cheaty.
Łysy kurwa. I'm star, I'm star. O.
Łysy teraz się nie pierdoli w tańcu. Pa, pa.
Łysy to napierdalamy.
Łysy odpalony, łysy odpalony.
<laughs> Łysy kurwa. What you doing, łysy?
<laughs> What's up, what's up?
Oj chuj.
I'm star, I'm star.
What you doing?
Ten co z plamy napierdala.
Łysy cichy dla łysa.
Łysy cichy zabójca. Cichy szofito.
Dawaj, łysy. Dawaj, jebnij mi kulę łeb.
Łysy, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Łysy kurwa.
Łysy!
<laughs> Walimy się kurwa. <laughs>
Łysy, wierzę, że kiedyś ci się uda osiągnąć perfekcję w tym, co robisz.
Łysy. Ała kurwa. O.
Łysy cię najebał.
Łysy mnie najebał. Kurwa. Żołnierzu. <laughs> Jebany.
O chuj.
O!
<laughs>
<laughs> Co tu się kurwa dzieje, ty? Ja pierdolę. Nie no, łysy, puchar ci muszę dać.
Łysy to full auto wali z pistoleta, tak o.
Oj, wyrzucił, wywrócił mnie.
Łysy, dawaj kogoś napierdol z plamy, tam strzela jakiś bojowik.
Ty, łysy ma jakieś boosty do ataku. Plus dziesięć za, bu za bycie łysym. O chuj.
Rak, rak to, rak to mocy. Minus dwadzieścia zdrowia.
Łysy co mnie gania, łysy nie ganiaj mnie. Łysy kurwa. <laughs>
Łysego nam zabili.
Łysy, nigdy się nie zatrzymuj. Bądź szybki i wściekły.
<laughs>
Miło. Jak się bije z kolby?
Łysy.
Jak się bije z pistoletu?
Łysy! Łysy, mam dla ciebie przeciwnika, łysy, tam, ten biały.
Spacją chyba.
Dla ciebie przeciwnik, wal go na pizdę. Łysy, wal białego. Pa, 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 pa.
Łysy, łysy, białego wal.
Ty, łysy, najeb go, bia białego napierdol, najeb go.
Najeb go, dawaj.
<laughs> Pa, pa, pa.
Pa, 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 łysy, strzelaj do białego pajaca.
<laughs> O pierdolę.
Strzelaj do bojówkarza, zabij bojówkarza.
Dawaj białego, białego wal.
To jest Boro, to jest Boro. On nie jest takim majsterem jak ty. Łysy, dawaj.
Wal go na pizdę.
Na pizdę go walisz, łysy, dawaj.
Lecisz, łysy!
Dobrze, łysy.
Dobrze, łysy, bojówkę. Trzeba tępić.
Dobrze, kurwa.
Dobrze, łysy.
Łysy cię najebał. Ty kurwo.
Ty kurwo biała.
Łysy cię najebał. Ty kurwo biała, chodź tu.
Łysy cię najebał, chodź tu.
Chodź tu, kurwa. Łysy cię najebał, borowiku.
Chodź tu.
<laughs> What you doing?
Ale ty boro jesteś. O, łysy do nas strzela.
Łysy, wal go, wal go, łysy, kurwa.
Łysy wal w białego, w białego wal łysy.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Łysy w białego, nie, łysy w białego, białego. O, łysy wali w białego.
Jak łysy go rozjebie.
Dobra, pora wspomóc łysego w walce z białym. No jest, a łysy go porobił.
To pro player.
Łysy, dawaj, białego, białego.
Pa.
Borowika.
Co ma co łysy robi? Zadymiarz.
Biały za zero, biały za zero. O, łysy, co go ten?
<laughs> Co łysy co robi? To pojeb.
Dawaj łysy, tępisz białego śmiecia. Nie, białego, białego, łysy, białego.
Białego!
Białego.
Łysy!
Biały.
Biały pajac. <laughs> O, łysy go.
Łysy jakie tapy!
Nie wiem, on od łysego w pizdę.
Łysy jakie tapy!
Biały, jak się czujesz, że od łysego w pizdę dostajesz? <laughs> Kurwa.
No i biały będzie tępiony, no. Skoro łysy go tępi, to my też go tępimy.
No kurwa ty.
Białego tępimy, łysy, dawaj. Nie, łysy, czemu?
Ty, chuju. Łysy, borowiku.
Łysy białego, białego.
Białego, napierdalaj.
Białego.
<laughs> Kurwa.
Łysy nie tego białego.
Co tu się kurwa dzieje, ty? Ty, bo przez to łysego to se K D popsułem. <laughs>
Łysy białego. A jakie masz K D?
No teraz to żem rozjebał całkowicie.
A jakie masz?
Powiedziałbym, zabijają.
A jakiego masz?
Małego.
osiemset, tysiąc dwieście.
Ale K D.
No. No rozjebali mi.
Ale ile masz?
Tysiąc kili no.
Łysy.
Łysy białego, no czemu w nas strzelasz? Strzelaj w białego.
Czarnego trzeba powiedzieć, czarnego. Łysy, wali ci biały, biały, wal go na pizdę.
Łysy w czarnego. Czarnego.
<laughs>
Dobra, ty, ty biało kurwo. O kurwa, najebał mnie.
Ty, idziemy się z długiej postrzelać.
Ale to zostawmy łysego i białego, żeby się postrzeli w długiej.
<laughs> Łysy. Łysy, kurwa.
Ho, na red zona idziemy, łysy, ho.
Łysy, ho na red zona. Łysy na red zona. Łysy na red zona dawaj. Jeszcze łysego? O, łysy, łysy wrócił.
Łysy, jest łysy! Ja team łysy jestem, ja się z łysy.
Łysy, łysy, dawaj. Najebiesz ich, łysy, wierzymy w ciebie. O, łysy kill zrobił. Ale pogrzam. Oj, łysy, naucz się grać.
Nieładnie mu mówisz.
A gdzie jest ten niebieski pajac? Znaczy nie niebieski, tylko ten biały pajac.
Nie ma.
Łysy co dominuje.
Ej, ły, łysy zabija.
Łysy, trzy bombę, kurwa.
<laughs> Łysy co próbuje we mnie strzelać, ja robię uniki biegając.
Łysy, dawaj z rewolwera. Łysy, dawaj z rewolwera. Pistolet dziesięć.
Wow.
Dobrze, łysy!
Dobrze, łysy.
<laughs> Ja sobie biegam po prostu.
Łysego nauczyć grać trzeba. Żeby umiał, ma przyszłość chłopak.
Łysy do mnie strzela.
No o to chodzi, łysy, wiem się.
Kurwa, co tu się dzieje, ja pierdolę. Jaka zadyma.
Łysy do mnie wali.
<laughs> Spierdalamy.
Kubuś.
Ale nie, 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 po mnie.
<laughs>
Leżysz. Powiedz mi, gdzie ty masz opór, powiedz mi.
No ja w łysego strzelam. <laughs>
A, no nie, bo ty mi, bo ty mi na blisko full auto po całej klasie jechaliśmy na H P.
Fajnie się kadena łysym nabija.
Nie no, to ma za dużo rozrzut, to be- a ta? Y, to w ogóle rozrzutu nie ma.
Co?
Yy, zaawansowany karabin.
Karab- a nie karabinek specjalny?
Nie, ten zaawansowany też w ogóle rozrzutu nie ma.
Faktycznie. I lepszy celownik ma. Niby sola z zespołem.
Niby sola z zespołem. Ty co się kurwa na mnie rzucił, ja pierdolę.
Łysy się napierdala. Łysy się uczy grać. <laughs> Ale go bullyinguje. Yy, łysy, co ty odpierdalasz? Niemiło.
Ja się bije. Łysy.
Ja sobie polecę na górę i będę się patrzał. Ty, łysy cię dominuje, mordzia.
Łysy co daje.
Łysy oddaje. <laughs>
<laughs> Kurwa, nie wiem już kto do mnie strzela.
Dobra, wracam do... Oj, oj, oj. A, strzelam specjalnego. Specjalny najbardziej oddaje.
Łysy co daje.
Łysy mnie zabija.
Mnie też bije łysy. Łysy to długo master.
A, Kubuś. Oj.
Mówiłem ci, że fajnie będzie, a ty nie chciałeś. A kolega nasz drugi chyba uciekł.
Ja w ciebie strzelam, bo ty biegasz obok tego łysego.
Ja go z pięści mogę bić, pokazać ci?
Yy, łysy uciekł.
Łysy quit no.
Nie, uciekł, poleciał. On tu lata.
A nie quit no. O! Łysy zadaje. Tylko gościa z niebieskiej pobije, tylko skup się, skup uwagę na nim.